No dzień dobry!
Cześć! Dawno nas tutaj nie było, ale dzisiaj przychodzimy do Was z prezentownikiem z rzeczami z naszego sklepu.
A rzeczy kosztują nawet pięć złotych, więc warto zobaczyć. Teraz zaczniemy od rzeczy, które już od dawna są na naszym sklepie, a na samym końcu będą premiery i premier jest dużo i są znakomite.
Na sam początek chcemy Wam zaprezentować plakaty, które są pierwszą rzeczą, która się pojawiła w naszym sklepie. Plakaty zaczynają się u nas od ceny dziesięć złotych za format A pięć i kończą się na cenie osiemdziesiąt złotych za B dwa artystek.
Na sklepie nie sprzedajemy ram, ale jeżeli napiszecie do nas, że chcecie plakat z ramą i chcecie go na prezent i chcecie już mieć zapakowane, to my sobie z tym poradzimy. Napiszcie do nas na Instagramie lub na mailu i ogarniemy temat.
Chciałbym jeszcze dodać, że plakaty są drukowane w wysokiej jakości, więc jeżeli ktoś się martwi, że to jest taki plakat na jakimś słabym papierze z wydrukiem niewidocznym, to już nie musi się martwić, ponieważ zapewniamy Was, że wygląda to bardzo dobrze w rzeczywistości, a dostaliśmy same dobre informacje od ludzi, że bardzo byli e, zszokowani, że wygląda dużo lepiej e, w realu niż na sklepie.
Mhm, tak jest. Kolejny mój chyba ulubiony produkt na naszym sklepie to są chwastniki, czyli mniejsze notesy w formacie A sześć oraz zeszyty. Któryś to zeszyt, te zeszyty, planery oraz kalendarze.
To wszystko jest robione przez nas własnoręcznie w tej pracowni. E, naprawdę jesteśmy z tego bardzo dumni, bo wkładamy w to sto procent naszego serca i pasji tak naprawdę do ekologii, a to jest rzecz bardzo ekologiczna, ponieważ jest wykonana sto procent z ekopapieru. W środku znajdziecie brązowe kartki z odzysku, więc to jest naprawdę super prezent, bo wygląda to pięknie. Każdy, kto widzi te zeszyty, bardzo się nimi jara, bardzo podziwia, że to jest tak właśnie w inny sposób zrobione, ale z taką precyzją.
I my planujemy dać te zeszyty, kalendarze, planery i chwastniki na prezent dla naszych przyjaciół, znajomych i w ogóle bliskich. Także to jest potęga, to jest nasze serce całe wsadzone i myślimy, że spoko.
A teraz widzicie na ekranie kropki, które są dostępne w naszym sklepie. Nie będziemy je teraz tutaj pokazywać, ponieważ najlepiej wyglądają już na ścianie. Yy, tak, oto są. W naszej pracowni również są te kropki i w poprzedniej naszej pracowni u mnie w mieszkaniu też one były na ścianie i no bardzo fajnie wypełniają wnętrze, bo yy, wygląda to trochę jak taka tapeta na ścianę, a jeżeli ktoś ma pustą ścianę i nie wie, co z nimi, co z nią zrobić, to właśnie przyklejenie takich kropek powoduje, że nagle, wiecie, macie coś super, jakoś tak już wypełnia to wnętrze, a nie musicie przyklejać tapety, więc myślę, że czad.
Też były. Tak, i koszt takich kropek to czterdzieści pięć złotych.
Tak.
I tak wyglądał do wczoraj nasz skromniutki, malutki sklep, a od dzisiaj jesteśmy sklepem już coraz większym. Ja się totalnie jaram, Piotr też, bo przechodzimy do premier i mówimy Wam, co i jak my tam mamy. <laughs>
Pierwszą premierą, e, którą chcę Wam zaprezentować, to są zapałki z kolekcją Joanny Ambros. Myślę, że to jest bardzo fajny prezent, czy nawet dodatek, ponieważ no, jeżeli ktoś bardzo polubił kolekcję Joanny Ambros w wersji większej, to również polubi ją w takiej wersji i ona będzie, te zapałki będą bardzo ładnie prezentować się obok świeczek, leżąc sobie na stole. Na pewno będą robić furorę.
Tak, my to stworzyliśmy z potrzeby serca, bo sami w naszym domu nie mieliśmy ładnych zapałek. I koszt jednego takiego pudełka to pięć złotych. A co jest po prostu najlepsze w tych zapałkach, to to, że są stworzone techniką sitodruku przez y, moją koleżankę z liceum, więc wszystko jest tutaj nadal ściśnięte razem w przytulasach. <laughs> Y, I technika sitodruku to jest moja ulubiona technika. Chodziłyśmy właśnie razem y, na zajęcia z sita w liceum plastycznym i po prostu kocham całym sercem. Jakbym mogła, to sama stworzyłabym swoją kolekcję sitodrukową i może kiedyś tak będzie, zobaczymy. Natomiast te małe rzeczy są tworzone ręcznie i to jest sztos. I jeżeli już jesteśmy przy kolekcji Joanny Ambros, no to z tej samej techniki, czyli sitodruku, mamy również naklejki i sprzedajemy w kolekcjach trzy sztuki naraz. Kolejne naklejki to nasze chwasty, jeszcze ich nie mamy, ale będą u nas jutro i będą w nowym wydaniu, nie takich kółeczkach jak wcześniej były, tylko będą wycinane. Natomiast od Ewy mamy propozycję świątecznych zwierzaczków. Świąteczne zwierzaczki są na tyle fajne, że one są każda osobno wycięta i można je wsadzać do prezentu. Teraz możecie zobaczyć, jak my pakujemy paczki i czasami właśnie dodajemy taką Ewę <laughs> i to jest naklejka, ale nie trzeba jej odklejać, tylko można ją po prostu tak wsunąć, żeby to nie był tylko y, dodatek do opakowania, ale dodatek do prezentu, które, którą można potem wykorzystać na przykład na zeszycie albo na laptopie. No piękna rzecz, taki cały zestaw kosztuje piętnaście złotych. I teraz totalny sztos, totalnie świąteczna rzecz, czyli kartki świąteczne. Zaprosiliśmy nasze artystki do tego, żeby stworzyły swoje, z potrzeby serca, y, swoje własne kartki świąteczne, ponieważ chcemy tutaj na Roślinnych Przestrzeniach przez cały grudzień promować wysyłanie kartek do swoich bliskich, żeby powrócić do tego slow life'u, <laughs> który był i teraz trochę się zatraca. Nie chcemy tandetnych, y, brzydkich kartek, chcemy piękne, takie ze sztuką, które z tyłu będą miały przepiękne życzenia, a z przodu będą mogły być pięknym obrazkiem. Natomiast chcieliśmy Żeby ta kolekcja tych świetnych prac wybrzmiała jeszcze bardziej, więc y, poza tą kolekcją pocztówek zrobiliśmy również kolekcję plakatów, bo sobie pomyśleliśmy, że skoro ludzie kupują mm, ozdoby świąteczne, to czemu nie mogą kupić ozdoby, jaką jest plakat i po prostu w swojej ramie wymienić na te święta plakat, więc one są w formatach standardowych, w standardowych cenach, natomiast y, pocztówki są jedna w cenie dwa, dwa, dwunastu złotych, natomiast pięć w cenie czterdziestu złotych. One są w formacie dziesięć na piętnaście, czyli idealne do koperty, ale nawet bez koperty są ok.
A teraz najnowsza premiera plakatów Joanny Sieczko, Rośliny w dzbanach. A na wasze liczne prośby wprowadziliśmy torby z motywem roślinnym, ciut więcej oraz Ewy.
Tak, Ewy greckie plakaty również znalazły się na torbach i one są wykonane oczywiście techniką sita, ale jest również taki myk, że ta kolekcja Ewy jest taka niesamowita i imituje haft. Ta farba imituje haft. Coś pięknego, zapraszamy do zakupu. Są te standardowe w beżu z czarnym chwastem i czarnymi rzeczami, z czarnymi nadrukami oraz czarne torby ze złotymi nadrukami i to wygląda bosko. Oraz są takie większe, takie szoperki i one też są w tych dwóch kolorach. Cena to w promocji teraz w przedsprzedaży trzydzieści pięć zamiast czterdziestu oraz czterdzieści pięć zamiast pięćdziesięciu. Ręczna robota, dobry materiał, także myślimy, że warto i można sobie kupić torbę i zapakować tam y, gadżety od y, roślinnych przestrzeni i ja myślę, że po prostu za stóweczkę można mieć taki prezent dla kogoś, że głowa mała.
Dodam również, że nadruk, który jest wykonany metodą sitodruku na naszych torbach, jest wyjątkowo wysokiej jakości. Widzieliśmy, jak Wiktoria z Piotrem, które, który, którzy to wykonują, pokazywali, pokazywali nam, że to nie pęka. Ja zawsze się zastanawiałem, czy jakby, że kupię torbę z tym nadrukiem i że oto mi tak może popękać albo coś.
Mhm. Jak kiedyś te wszystkie koszulki.
Tak, jak, jak to pękało. Ten nadruk wam nie, nie pęknie, jest to przetestowane, sami widzieliśmy, jak naprawdę na, na naszych oczach to rozciągali i to nie pęka naprawdę, więc możecie być spokojni.
Też kilka godzin siedzieliśmy w biurze u Wiktorii i rozmawialiśmy o tym, żeby to nie była taka chamska naklejka, tylko, no bo wiecie, farba jednak jest śliska ym, i żeby ona się tak super przenikała z materiałem i doszliśmy do porozumienia i zrobiliśmy to bardzo dobrze i to jest taka po prostu płaska ym, faktura, chyba że chodzi o Ewę, no to tam jest właśnie taki prawie haft, więc no jaramy się mocno, jeżeli robimy takie podstawowe rzeczy jak właśnie torby, czym chcemy też promować ekologię i zabieranie tych toreb na zakupy, no to cieszymy się, że możemy to zrobić troszkę inaczej niż tak typowo.
I to już wszystko. Teraz Was zapraszamy na roślinne przestrzenie kropka p l, żebyście sobie obejrzeli dokładnie te wszystkie rzeczy, o których mówiliśmy w filmie.
I mamy nadzieję, że coś Wam się tam spodoba i zakup, zrobicie zakup i wręczycie swoim bliskim, bo naprawdę fajne rzeczy mamy.
Tak.
<laughs> Nie ukrywam, <laughs> mamy fajne rzeczy. <laughs>
To prawda. A teraz InPost wprowadził również yy, opcję taką, że wszyscy kurierzy pracują w sobotę i w niedzielę, więc te paczki do Was na spokojnie będą dochodzić. Dzisiejsze paczki już może nie dojdą na szóstego grudnia, ale zawsze można dać w but karteczkę spokojnie, twoja niespodzianka idzie i ona dojdzie albo w sobotę, mm, albo najpóźniej w poniedziałek. My tutaj jesteśmy po to, żeby dzisiaj pracować. <laughs> Także ściskamy Was bardzo serdecznie. Mamy nadzieję, że nowe premiery Wam się podobają. Do zobaczenia niedługo. Pa!